O tej godzinie to się nazywa głupawka. Głosowało 447 posłów, 208 za, 238 przeciw, a jeden się wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił. Przepraszam, w 18. poprawce do artykułu 26 wnioskodawcy proponują w ustępie 1 punkcie 1 skreślić literę F. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem 18. poprawki, zechce nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Pani marszałek, w kwestii formalnej.
Dziękuję.
I tak będę prosił o możliwość uzasadnienia.
Proszę, panie pośle, proszę na piśmie. Proszę bardzo, na piśmie, proszę. Głosowało Głosowało 444 posłów, 211 za, 232 przeciw, 1 się wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił. W siódmym wniosku mniejszości wnioskodawcy proponują dodać artykuł 41a. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem siódmego wniosku mniejszości, zechce nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw?